I jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu. Słychać, że tutaj coś naprawdę się dzieje. Bardzo dużo maszyn, bardzo dużo rur. I przy mnie pan Mariusz Śledzik, specjalista do spraw ujęć wody, i pan Piotr Jędryka, kierownik Wydziału Produkcji Kielce. Dzieci oglądają te rury, które będzie można oczywiście zobaczyć na naszej stronie internetowej. I ja mam pytanie od razu, do czego służą te rury?
No, rury służą, żeby dostarczyć wodę naszym mieszkańcom. Jesteśmy na pompowni głównej na ujęciu Białogon. Jest tutaj zamontowanych 7 pomp poziomych, które dostarczają wodę, a rurociągami woda o dużych średnicach jest przesyłana do naszych odbiorców, tak żeby każdy mógł skorzystać z tej wody, którą ma w kranie, nieprzerwanie, w sposób ciągły, o dobrej jakości ta woda. Natomiast plątanina rurarzu jest tutaj dość duża ze względu na masę wody, którą przetłaczamy. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że to są miliony metrów sześciennych wody, czyli miliardy litrów w skali roku.
To naprawdę niesamowite, jaki proces musi przebiegać, zanim ta woda dotrze do kranów, prawda? I koło mnie pan Piotr Jędryka. Do czego służą te liczniki? Bo dzieci przyglądają się właśnie tym cyferkom.
Liczniki są niezbędne do monitorowania parametrów pompowanej wody, na przykład ciśnienie, przepływ wody. Woda jest pompowana silnikami o mocach 290 kW, czyli tak obrazowo przedstawiając, jeden silnik to jest około 100 żelazek, także bardzo duże ilości energii są tutaj zużywane po to tylko, żeby podać naszym klientom wodę na wysokość około 70 metrów, tak żeby wszystkich klientów zadowolić co do ciśnienia i co do ilości podawanej wody.
A kiedy możemy sprawdzić, że coś nie w porządku, że jakaś awaria nastąpiła? Gdzie to się wyświetla?
Przed chwilą byliśmy na dyspozytorni i tam wszystkie parametry tej pracy pomp, które tutaj pani słyszy, są monitorowane w postaci cyfr, numerków, sygnałów dźwiękowych, sygnałów świetlnych. I na podstawie tych parametrów dyspozytorzy są w stanie ocenić, czy dane urządzenie pracuje właściwie, a dodatkowo dostajemy jeszcze sygnały z sieci wodociągowej, gdzie są monitorowane wszystkie nieprawidłowości, jeżeli one wystąpią. Jak raz nie ma ich tak dużo, bo po to jesteśmy, żeby...
Oby nie wystąpiły, bo widzę, że dzieci coś robią przy tych rurach. Chyba będziemy musieli uciekać z tego pomieszczenia.
Już biegniemy, zabieramy ich, bo rzeczywiście huk jest przeokromny.
Przeokropny, tak?
It's easy for you to say.